Dziś od spodu na podnośniku Audi A4 B6. A więc zaczynamy. Kolejne autko od spodu na podnośniku. Dzisiaj mamy świetną furę, jaką jest Audi A4 z 2001 roku. Czyli mamy tutaj do czynienia z 15-letnim, a już w sumie to może i prawie 16-letnim niemieckim dupowozem. Niewiele Wam tu pokażę od spodu, bo niestety cała podłoga to plastiki. Z przodu akurat mamy zdjętą osłonę, bo coś tam było robione. Ale ile się da, tyle Wam pokażę. Tutaj mamy tłumik. Natomiast ta część samochodu jest w żaden sposób nieuszkodzona. To znaczy, że nie mamy tu wlewu gazu, ponieważ jest to czysta dwulitrowa benzynka, która jedyne co spala oprócz benzyny to niewielkie ilości oleju silnikowego. Tak wygląda tylne zawieszenie, które jest nieco zmienione od poprzedniej wersji, czyli od B5. W Małyszu mamy wielowahacz przykręcony do belki. Tutaj fajnie to jest jeszcze sobie osłonięte. Tutaj jest zbiornik plastikowy. Też fajnie jest zrobiony zbiornik, bo jest tak rozciągnięty jakby trochę wzdłuż pojazdu. Ma to pewnie jakąś swoją... Ma to jakąś swoje uzasadnienie na pewno. Tutaj mamy zaciski tylne. I pierwsza rzecz, na którą chcę zwrócić uwagę, większość aut jest w taki sposób skonstruowana, gdzie mamy mechaniczny zacisk i linkę. No kurde, nie potrafią tego skonstruować inaczej, niż żeby linka szła do góry swoim pancerzem. Co nie powoduje nic innego niż to, że woda, kiedy to się już rozszczelnia, rozszczelnia się szybko ta uszczelka nam tutaj, woda sobie wcieka do tej linki i zbiera się w środeczku. A kiedy mamy mróz i zaciągnięty hamulec ręczny, Możemy sobie pomarzyć o ruszeniu z miejsca z rana. <laughs> Chyba że damy radę ruszyć z miejsca z tylnymi kołami zablokowanymi.
Pani puści ręczny, ręczny, ręczny.
Także sukces. Całkiem niezłe zimóweczki. Szkoda, że chińskie. Tutaj mamy amortyzator. Amortyzator jest oddzielnie, sprężyna jest oddzielnie. Tu jest główny wahacz, który trzyma tylną zwrotnicę, osadzony na dwóch potężnych tulejach metalowo-gumowych. Jest jedna, tam jest druga, śruby z regulacją kątów pochylenia koła, zbieżności. Tu mamy górny wahacz. Najczęściej właśnie tuleje na tym wahaczu tutaj się wywalają. Tak poza tym jest to dosyć solidne rozwiązanie. Rzadko tutaj się robi te zawieszenia. Dosyć mocny zawias w tym aucie jest z tyłu. Co jeszcze znajdziemy? Co jeszcze znajdziemy sobie w tym samochodziku? Tutaj mamy skrzętnie, ładnie, schludnie ukryty filtr paliwa. W ogóle cała podłoga jest fajnie, schludnie ukryta. Tutaj widać kawałek progu. Mimo że nie obejrzymy sobie tutaj progu, zapewniam Was, że rdzy tam nie znajdziecie. Jednak co jak co, ale te samochody nie gniją. To nie mam na myśli tylko tego, że to plastik nie gnije. <laughs> Tylko po prostu są dobrze zrobione. Proszę, 16-letnie auto. Nie ma śladu rdzy w miejscu, w którym przez te wszystkie lata był podnoszony. I to czasami może w barbarzyński jakiś sposób, być może jakimś zwykłym lewarkiem. Tu nawet jest złuszczona farba, a rdzy nie ma. Nie wiem, czy on jest cynkowany, czy nie jest cynkowany. Nie będę kłamał, opowiadał bajek. Wydaje mi się, że pewnie jest cynkowany, no bo normalnie to już tutaj by byłoby chociaż zalążki tej korozji, a to jest zdrowe jak z fabryki. Układ wydechowy już wygląda trochę gorzej, chociaż też nie ma tragedii. Jest tam pokryty warstwą cienką korozji, ale reszta jest spoko. Tutaj mamy symbole Audi, Volkswagen, czyli to jest oryginał.
Proszę bardzo, tutaj mamy naszą dwulitrową jednosteczkę napędową, która bardzo fajnie wygląda od spodu. Suchutki silniczek, nie ma wycieków, ładne odlewy aluminiowe, niepozalewane olejem, nie oblepione szlamem. Tutaj błyszczy się nam obudowa hydraulicznego napinacza, w którym widać jeszcze napisy. Także rozrząd musiał być niedawno zmieniany. Kolektor wydechowy wygląda też nieźle. Tutaj mamy osuszacz klimatyzacji. Tam mamy trąbkę. Tutaj mamy halogen. To jest belka. Belka, belka, belka. To nie jest belka, to jest akurat wspornik jakby silnika. Akurat jest też pełni funkcję wspornika przedniego stabilizatora. Swoją drogą przedni stabilizator, gruby, konkretny. Chociaż z tego co wiem, on ma rurową konstrukcję. Ale czemu nie? Dzięki większej średnicy przenosi spory moment skrętny, także spoko. Niech sobie będzie z rury. Tutaj mamy poduszki silnika. Nie radzę montować tanich poduszek silnika, bo to jest bardzo szybko to się mści. Chińskie tanie jakieś poduszki potrafią się wyrypać po pół roku. A potem jest płacz i zgrzytanie zębów i reklamacje i czemu tak się dzieje. Tu mamy rozrusznik. Całkiem przyzwoity w tym egzemplarzu jest dostęp do rozrusznika, nie ma problemu. Co by tu jeszcze? O, przedni odbojnik wymieniony bardzo ładnie. Często to jest sparciałe i to jest jakby taki bezpiecznik, że tak powiem, który chroni nam poduszki silnika, bo kiedy mamy gwałtowne jakieś ruszenie z miejsca, jakiś strzał ze sprzęgła czy mocne przyspieszenie,
Stoły, stoły! <laughs>
to chroni nasz układ napędowy przed tym, żeby poduszki silnika i skrzyni biegów nie pracowały, nie wyrywało ich za mocno. Także często to jest sparciałe i widać, że ktoś tego nie wymienia. To też niewymienienie tego powoduje, że poduszki szybciej się wybijają. Warto jest zwrócić uwagę. Ten element kosztuje może 10 zł, pewnie mniej jeszcze niż 10 zł, także żaden, żaden koszt.
Przednie zawieszenie jest trochę zmienione w porównaniu do poprzedniego modelu. Ta zwrotnica już jest aluminiowa. I czemu zmienili na aluminiową? Oprócz tego, że trochę zmienili tam mocowanie górnych wahaczy, głównie chodzi o zmniejszenie masy nieresorowanej pojazdu. Im mniejsza masa nieresorowana, tym lepiej. Nawet teraz nasi wierni, dzielni konstruktorzy pracują nad tym, aby stworzyć sprężyny zawieszenia kompozytowe. Czyli nie ze stali, <laughs> tylko kurczę z tworzywa sztucznego, sprężyny, zawieszenia. Kosmos. Chociaż w sumie nie taki kosmos, bo nie wiem czy wiecie, ale montowałem kiedyś przednie pióro do Sprintera, które było z tworzywa sztucznego, właśnie z kompozytów. I powiem szczerze, ten Sprinter robił ciężką robotę i trzymał się na tym resorze kompozytowym, może nawet lepiej niż na swoim odpowiedniku ze stali. Także no, idziemy naprzód i te nasze materiały są coraz lepsze. Tu mamy centralną poduszkę skrzyni biegów. O kurde, gdzie jest? Ale gdzie jest wał napędowy? A, zapomniałem, że to Audi. Nie no, w Quattrowie by był. Przegub napędowy wewnętrzny. Duży, potężny. Mimo że silnik nie jest jakiś tam mocarny, przegub jest kozacki. To jest duży przegub, mocny. Także tutaj szacun za to. Lewa zwrotnica zupełnie taka sama jak prawa, tylko że jest lewa. Hamulce w Audi nie budzą żadnych zastrzeżeń. I w przeciwieństwie do niektórych modeli BMW, w Audi jakoś z hamulcami nigdy nie było problemów w takim sensie, że nie było takich sytuacji, że są jakieś słabe te hamulce. A Audikach tam się nie pierniczyli, zawsze pakowali dobry hebel, nie czaili się. Tymczasem BMiarze niestety chodzą tylko i drapią się po głowie, jakby tu skołować dobry hebel od 4,6 litrowego diesla, żeby to trochę poprawić hamowanie w swojej trójce. Także tu trzeba Wagowi przyznać, że tu się w tańcu nie pierdzielą i hamulce to mają dobre.
Co by tu wam jeszcze pokazać? Nie ma co pokazywać. Prosty silnik benzynowy, 20-zaworowy. Trzeba zwracać uwagę na to, żeby rozrząd zmieniać regularnie, na to, żeby przy okazji wymiany rozrządu luknąć na napinacz łańcuszka, który potrafi być zużyty i grzechotać. I kiedy sobie tak będzie grzechotał, w końcu pierdyknie i w najlepszym przypadku silnik nam przestanie pracować. W najgorszym przypadku silnik do remontu. A tutaj mamy lewą trąbkę i lewy halogen. Zbiornik do spryskiwaczy, tutaj pompka. To jest przednia belka zawieszenia. Wahacze. Jeszcze parę słów o tych wahaczach. Jest taki mit na temat tych właśnie zawieszeń wielowahaczowych w Volkswagenach Passatach, w Audi A4, że to takie straszne gówno, że się sypią te zawieszenia. Moim zdaniem ten mit powstał przez to, że ludzie montują tanie chińskie badziewie, a potem się dziwią, że po jakimś czasie to się rozpiernicza po prostu. Moim zdaniem to jest głupota. Jak montujesz badziew, to potem nie narzekaj, że to nie działa. No, trzeba zapłacić za komplet dobrego zawieszenia około 2000. Za komplet wahaczy ze śrubami. I mamy święty spokój. A jeśli nie święty spokój, to przynajmniej gwarancję na 2 lata. I święty spokój. Oczywiście można polemizować. Jaka gwarancja na zawieszenie? No fakt, każda reklamacja to jest wrzut na dupie. Ale warto kupować dobre części. Dobre części, a nie badziewie. Tutaj jest też taka ciekawostka na temat wymiany wahaczy w tym samochodzie, w tym i ogólnie we wszystkich wagach z wielowahaczem z przodu. Generalnie chodzi o te dwie kości górne. Nie każdy wie o tym, że one muszą być w odpowiedni sposób zamontowane. Większość mechaników po prostu wykręca wahacz, wkłada drugi i ustawia go tak samo, jak był wcześniej. Tylko skąd on wiedział, czy on był wcześniej dobrze zamontowany? I zaraz jest niespodzianka. Albo źle ustawione, Albo źle ustawiona zbieżność, albo zaraz się wyrypują te wahacze. A to wszystko wynika z tego, że one muszą być ustawione pod odpowiednim kątem. Wcale one nie muszą być w linii prostej, tylko są specjalne dane techniczne i jest podane. W Audi A6 ma być inaczej, w Audi A4 ma być inaczej, w wersji z silnikiem takim, a takim może być inaczej, na przykład w SC, która ma obniżane zawieszenie, inaczej się ustawia te wahacze. Także radzę podchodzić z dystansem do wszelkich poradników typu wyjmij, włóż, bo z tego co widzę, to dużo fachowców pomija ten drobny szczegół, jakim jest to, że te wahacze należy ustawić w odpowiednim kącie, pod odpowiednim kątem do tej obudowy tutaj, do tego mocowania górnego. Czyli między tą główką, między główką wahacza a podstawą, jakby mocowaniem MacPhersona, to musi być odpowiedni kąt. To jest bardzo ważne.